Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Słowo dzisiejsze to miecz. Gdyby nie filmy historyczne, platformy streamingowe, czy jakieś rekonstrukcje grup historycznych, czy też bitew, nie wiedzielibyśmy do końca, tak naprawdę, dzisiaj, jak to z tym mieczem jest. Ale jest właśnie do miecza się odwołuje, bo dla. Tych, którzy go słuchali, był to bardzo zrozumiałe, było to bardzo zrozumiałe odniesienie. Miecz, w którym gdybyśmy dzisiaj mieli szukać oparcia, to zdecydowanie jest to miecz słowa dla nas. Miecz słowa, który jest obosieczny, który. No właśnie jest tym, który potrafi rozdzielać wnętrzności, potrafi rachować nasze sumienie, potrafi... Miecz Słowa potrafi y, torować nam drogę. Miecz Słowa ma niemalże te same funkcje, które y, ma ten tradycyjny. Także zabija wrogów. Tak, kochani, bo niczego tak diabeł się nie boi, jak Słowa Bożego. Więc y, weźmy ten miecz y, w ręce abyśmy mogli zrobić z Niego właściwy użytek. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg wszechmogący Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem do usłyszenia i do zobaczenia jutro.